Siemaneczko, jestem Fikusek, a dzisiaj z nami.
Siema.
I ostatnia dawka pięć, czyli prawdopodobnie ostatnia misja z tego D L C.
No ostatnio. Raczej.
Hmm.
<laughs> Dobra, nie wiem. Teraz.
Powiedziałem prawdopodobnie, żeby pewność dać, właśnie niepewność utrzymywać.
Dobra, ale ostatnio wjechaliśmy mu na chatę, zabiliśmy jego i swoje klony. Naćpaliśmy się. I to jest dalej za mała zemsta. Trzeba jeszcze na nim zarobić. Będziemy napadać na jego... Te. Na jego...
Grandfather.
Le leki jego będziemy kraść dosłownie.
Dobra. Ej, bo ja bym chciał inne auto dzisiaj.
No, siadaj.
Zwróć pojazd. Dobra, to jednak będę...
Nie, bo to daleko nie będziemy jechać. Weź już kurwa tamtego dziadka nawet.
Mogę do ciebie wejść?
Nie, to jest jednoosobówka.
Kurwa.
Tak, motocykl jednoosobowy dokładnie. W G T A.
Dobra, zamieniłem swoje Audi, kurwa, elektryczne H dwa na kurwa najszybszy pojazd w Polsce.
<laughs> Na inne auto. Chodź, to jest blisko, tylko tutaj, no. Yy, chcesz latać tym pierwszym, czy nie? Bo będą dwa samoloty do latania. Ło.
Też dziko się zrobię.
Chcesz tym pierwszym, czy nie?
Mogę.
No tak. Shiftem, panie.
Ty nagrywasz?
Nie, po co? <laughs>
No to zapraszam do kanału samego.
Nie no, nagrywam.
<laughs> Nie no.
Subujcie.
Ej, czekaj, bo jestem pilotem, nie?
W. No, na W.
To czekaj, ja najpierw muszę ten, do banku wpłacić pieniądze.
Nie wiem, ja mam super głośno tę grę, więc nie wiem, sobie wejdę w dźwięk, bo jestem ciekaw, czy nie, no jest git.
Teraz mówię.
Jezu, jak jest za głośno, to sorry, ale nie powinno tak być, no. No, także będziemy okradać teraz go z tych leków jego, nie?
No. Jak mi się chowało?
E, żeby z nich potem, żeby z nich potem narko zrobić. G się chowa podwozie, numpadem się steruje tak dziwnie. No, i fajnie.
No to akurat wiem, ale ten... Myślę, że E to się kliknie.
F, F.
No, bałem się w to klikać.
<laughs> Aha, ty, ty chciałeś.
Więc Nie, chciałem nagle wszystkie guziki na klawiaturze kliknąć.
O nie, najgorszy błąd każdego na świecie. Nie. Dobra, no.
No to śrubę zrobiło.
Nie, to nie lata do góry nogami, to jest ten Sky Perico, to jest ten Sky Perico. Samolot.
Śrubę zrobiło.
Tak, teraz będzie nawiązanie do misji Trevorowej.
No
Jednej z Trevorowej, gdzie on tam napadał na Merryweather transport lotniczy. A my teraz napadamy na transport lotniczy, by był, nie? Pa, tam po lewej co stoi, gdzieś tam, gdzieś tam na hangarze. I się leci tak jak w sumie lecisz chyba? Nie wiem. To zacznie... O, startuje, pa. To jest nasz cel.
No widzę, no, no, no.
Dawaj bardziej do prawej, bo wiesz, my to mamy wolny samolot.
Fajne.
Się z nim tam zetniemy, nie?
To ja, to ja.
Dobra.
Przypomina mi się War Thunder, nie wiem.
No to tak, robimy tak. E, lecisz do jego klapy, ja staję na dziobie naszego tego samolotu, nad śmigłem przeskakuję do drugiego.
Ej, bez kitu była taka misja.
Cześć. Misja. Dobra, hakujemy drzwi. Nie wiem skąd mamy hakować. O kurwa. <laughs> Ty jesteś Pierdolę. Jak to fajnie wygląda, myślałem, że ty śmigiełkiem zaraz urwiesz śmigło, nie? Nie, wiesz, nie dotykając niczym innym, tylko wiesz śmigło takie.
No, no, no.
To było dziwne.
Ej, bo on jest kurwa szybszy ode mnie.
No ja, dobra, to jest na styk zrobione, pa. Pyk, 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 pyk i jest git. Dobra, teraz trzeba, otwieramy. Teraz... Jakie miny, kurde.
No.
Po to! Trzeba zrobić to samo tam w fabule raz.
Kurwa. Ja myślę, że ja będę miał tą samemu wlecieć, nie? I temu mówię, ej, on jest szybszy ode mnie.
Ej, ja nie wysiadłem!
No.
Co jest? Ej, no poważnie!
Będziesz nią biegać.
Aha, jestem. Dobra, i teraz ulubiona część moja misji wszystkich. Krowa i nie puszczam przycisku challenge, nie? Dobra, jednak muszę. Ej, nie wiem, jak robiłem to solo, to nie, nie puszczam przycisku, nie? dwieście ammo z tej krowy mi wystarczyło, żeby tak wszystkich wybić, wiesz, bez chowania się, nie? Po prostu szedłem do przodu.
No, no.
A tutaj mi się nie udało. Nie wiem. Czuję smutek, nie? Bo to fajne było.
Jak ten film, co oglądaliśmy, Baby coś tam, nie?
Driver.
No. Nie wiem dlaczego, ale mam go w głowie, nie? <laughs> Jak to robiłem tę misję, nie wiem dlaczego.
Hmm, nie wiem.
Przecież tam nic sobie takiego nie było.
Can you fly this thing?
W ogóle my super planujemy napad.
Ale fajny film to był.
W ogóle patrz to teraz.
Kurwa.
Chłop ma bilet w pierwszej klasie, nie? <laughs> Się z tą skrzyni transportuje. Co to kurwa jest?
Z jakimiś kuźwa porno gazetkami.
I do so
<laughs>
To jest...
enjoy our sessions together,
O, sesję, no terapeuta kuźwa, nie wiem skąd się urwał, nie?
but I'm afraid your time is up.
Okej.
Nie wiem, co teraz będzie robić, nie?
Forget him. It's the chemicals we're here for.
Co teraz? Kto umie pilotować największy samolot na świecie?
Can you land this fucking thing or not?
To jest zajebiste takie, nie? Też. O, i to ty, widzę. Się wziął, tam nie pierdoli, leci. Dobra, dawaj, zawracaj tym. Zajebiście. Dobra, gdzie ja siedzę? Obok.
A co jest w ogóle w środku tego? A, te jego leki, o.
No. Będziemy z tego robić narko.
No. Przecież to mówię w sumie wcześniej.
No. No, jebać.
Nie wiem, odklejkę dostałem.
Mm, em.
Ty, fajny ten samolot.
Mogę wysiąść? Da się?
Mogę go kupić?
Chciałbym wysiąść, ale nie wiem, czy się da, nie?
Hmm.
W ogóle będziesz lądował, kurde, na lotnisku nie za bardzo przystosowane do tak wielkich samolotów, ale powodzenia.
Czyli fajnie będzie.
No, na pewno.
Buję tym samolotem. Ej, widzowie, dajcie suba, jeżeli czekacie na G T A sześć.
O! Dajcie sobie, jeżeli czekacie na P D trzy.
I na The Last of Us trzy.
Dwa. Na P C w sensie. Ale trzy The Last of Us, no, bez kitu, jakby była trzecia część The Last of Us.
Nie na Wiedźmina cztery. Nie, no ja tak na szczęście, y, na szczęście, co pierdolę. I tak, jeżeli chodzi o polskie produkcje pro-, polskich twórców, to czekam na Cyberpunka dwa albo na...
Na szczęście. Dawaj niżej. Dawaj do ziemi. Dwa, jak już jest dwa tysiące siedemdziesiąta siódma część, a ty chcesz dwa.
<laughs> No.
Ja nie wiem, co się wzięty.
Albo jakieś D L C, które będzie liczyć godzinki inaczej.
No, na G podwozie, nie? Jakby szerokość samolotu jest na styk do szerokości pasa, nie?
Tak.
W sensie szerokość bez skrzydeł.
Ja mam podwozie, czy nie?
Masz.
Już sobie, kurwa kółko.
Teraz już nie! Teraz. Dobra, masz.
W sensie, gdzie są klucze?
A, nabrałem się kascenkę.
Tak. Ja pierdolę.
<laughs> Ale szkoda, fajnie się tu ląduje.
<laughs> Tak samo, tak, tak samo myślałem, że do niego będziemy musieli wlecieć automatycznie, ten, manualnie, a nie automat.
Aha, no ja też się bałem, nie? Bo na, na misji sterowania nie trzeba było. Ale tutaj widzę, że oporaszczają graczom. Bo to jest D L C to Draxa znowu z, ze wszystkich ostatnich D L C e, skierowane do świeżych graczy, nie?
Whoa! This is the most beautiful thing I've ever seen in my fucking life!
Kiedy G T A sześć jest zapowiedziana, to ten, świeży gracze robią
No, nie.
Where's that fuckaroo Freebird?
wszystko, nie? No w sumie spoko, nie?
He bailed.
Ah, no use crying over spilt shit. We got work to do.
Tylko trochę i tak głupie.
Come on, help me load this stuff in the truck.
No, z nami pilot był, bo mam słuchawy.
Ja mam tylko do ucha jedną, a ty miałeś takie dojebane. O.
Nie, ja właśnie nie miałem nic, a ty miałeś ten wyjebany.
Ja ładujemy to. O. Fred Mind. <laughs> Fred Mind. Ej, mózg Freda, nie? Umysł Freda.
Fred, Fred Flintstone chyba. Jego mózg.
Chłopie.
You heard that?
No, Fred Flintstone. O, gliny jadą. A miało być bez policji. Tak mówili.
Fucking cops!
Chujowo.
You deal with them, I'll keep loading the truck. Go!
You heard them, man.
No.
Keep the fuckers back.
My strzelamy, gruby ładuje. Cześć, tak to się nazywa. <laughs>
Mhm. To nie jest.
No w ogóle koszulkę się... Wow, fajnie wygląda podświetlenie tego samolotu.
No.
Dobra.
R G B.
Oni będą z każdej strony, nie? I to jest przypołowe. Jest wytrzymałość pojazdu generalnie i ładunek załadowany, nie? I im będzie mniejsza wytrzymałość, tym w drodze później jak będziemy jechać, będziemy mieli ciężej, nie? Mniejsza wytrzymałość pojazdu.
Mhm, dobra.
A ja akurat zrobiłem tą akcję, że właśnie z tym strzelaniem i potem jak się zjebie ucieczkę tą ciężarówką, nie? To wtedy masz i tak na fulla, więc to jest łatwo do minięcia tak.
Dobra, ja mam dzisiaj strzelanie, kurwa, niczym najgorszy zawodnik na świecie, nie?
Z C S G O.
No kurwa.
Nie wiem, ja się trochę kampię, ale no. Kurde, ja tak często używałem słowa na banowaną literę, <laughs> znaczy no, na turniejowym dzisiaj, że ja mam ochotę cały czas mówić na wszystkich ten. Naprawdę, takie wiesz, jakbym się przecież przyzwyczaił, nie?
O kurwa.
I tak z przyzwyczajenia się zajebie, nie? To normalne na YouTubie.
Ja również wtedy.
Poważnie.
Nie wnikajcie, widzowie.
No, nie wnikajcie. Po prostu wkurzali nas gracze. Headshot. I jest.
Co to?
Co?
Co tu szybko przeładowałem?
Nie wiem, bo masz, nie wiem, Negewa przeładowuje szybciej niż swój karabin.
W tej grze właśnie chyba nie ma żadnych takich problemów właśnie z przeładowaniem. Tylko wiesz. Tutaj nie, nie, nie trzeba myśleć o tym, że wiesz, zmiana na pistolet jest zawsze szybsza niż przeładowanie. <laughs> Nie.
No.
Tylko po prostu sobie klikasz i jelo. Szczególnie, że jest coś takie coś, że... E, co jest, sprawdzę, czy to działa. No, działa. Że jak przeskakujesz przez coś, to ci ładuje magazynek, cześć.
<laughs>
Sprawdź se, wys, wystrzelaj parę i przeskocz przez coś.
Czy ja zaraz nie żyję, kurwa?
No ja też, ale spoko, to takie wymierzone na styk. Ej, ten mnie pcha z beczką, znaczy z skrzynią. Jakiś silny człowiek. Bo jak linia od każdej strony jakaś, nie wiem, na tym świecie. E, dobra. Było zaplanowane.
Nasze ostatnie życie.
No, bo były dwa, nie? <laughs>
Weź szybciej te beczki, ja pierdzielę, jakby nas miliard policji pierdzielała, to on powinien biegać, kurwa.
Cichów. I te strzały są pojebane. Dobra, jebać. Ja nie wiem, ale napierdalam do helikoptera. Wow, ej, napierdalam do helikoptera, nie mogę trafić tak długo typa, nie? Że trafiłem, kurde, tak, że wysadziłem helikopter. Z karabinu, nie?
Mhm.
Dobra, trochę dziwne, ale no, prawdziwe jednak, nie? I trudno. Dobra. Headshot.
Przekąski trzeba zjeść. To ja myślę, że ich mniej będzie, no. Tu się to rozpia tego w ciul.
Ile policji, ja pierdolę. Pojebane.
No już, kurwa, to załadował, czy nie?
Ja zaraz zginę, nie, nie, nie. No ja pierdolę! Ale nie, ja będę cię oglądał chyba. Nie tak źle chyba. No.
Zginął. No też, kurwa, nie najlepiej z tym, kurwa. No kiedy ty to załadujesz? Chuja. Chyba już, czy nie?
Nie wiem, ale dalej się muszę oglądać. Wszystko niby. siedemdziesiąt rób. Cię teraz będę oglądał, nie? Trochę słabo.
Hey, I got a plan. You take the stuff, I'll get the cops off your tail.
Fuck this game.
Love you, Lucha! See you back at the freak shop.
Wiesz, co to znaczy, że mnie oglądasz? Że nie dostaniesz legendarnego auta.
Za tą misję. Właśnie widzę, jakbyście chcieli odcinek, gdzie pokazujemy nasze garaże ze samochodami.
This is the mother lode, people!
Żebyście mogli oceniać od jeden do dziesięciu.
We are gonna get so fucked! There's gonna be enough left over to spice up the city's water supply for months!
Ej, tam jesteś? Kuźwa, on chyba w roleplay się bawi. Bo ani go nie ma w życiu. Tutaj w G T A, bo jadę tylko z Daxem.
Sorry, że mnie nie było, ale musiałem kogoś opierdolić, zdarcie ryja.
<laughs> No i fajnie.
No i kurwa chuja.
Dax, żyjesz? Chyba żyje.
Tak, to wszystko w dupie.
No.
Ale dużo wytrzymałości żarówki, ja wcale muszę nie jeździć.
There's still cops on us! We gotta shake them and get this
No. Przez
Dobra, do siebie.
all over to the freak shop.
słyszało takiego śmiechu.
Hmm. Hmm, też gubienie policji myślałem. Ale w sumie to szczerze się nie martw tym, jedź po prostu do tego naszego freak shopu i sobie po prostu stań w tym garażu, tam się zgubi sama.
No git. Mi się podoba. Ja w ogóle jadę sobie pierwszą kamerą, boję się jak w Euro Trucku. Jakim jadę tirem.
Ja się boję, że będę musiał wszystko montować.
Mm. No, tak może być, no. Ja akurat nic nie słyszałem. <laughs> No, ty się zmontowałeś.
Ja.
Trochę. No może szybciej jechać. W G T A są już szybsze auta.
Nie, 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 nie będę montował, po prostu przepraszam, jeżeli wszystko było tam słychać i tak dalej, ale nie moja wina, że nie mam co było. Po prostu.
Tak. Ale Sigma.
No, ile można, nie?
Dog, dog, bitch!
dziewięćdziesiąt procent filmów, które trzeba obrabiać, bo nie wiem.
Daj to sobie.
To już nie może być przez piętnaście minut nagrania cicho, nie? Dobra. Nie masz G P S-a, ale spoko. Oj! Oj, you die, mam wrażenie. Oj, you die!
Nie.
Miałem laga i myślałem, że zginąłeś w tym momencie. Ale przeżyłeś. <laughs> Ja pierdolę. X D.
Kurwa. No i ile tych ludzi mnie goni?
Walić prosto. Nie no, musimy tam wjechać do tej, nie?
Dlaczego?
No i to nie wiadomo, nie na lewo teraz to gdzieś może, nie? Bo przy następnym...
A bo ja mam ich zgubić, nie?
Pod prąd. Pod prąd sobie jedź. Nie, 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 jedź po prostu, mówię ci. Jedź na autostradę. Jak tam wjedziesz, to ona sama zginie, bo oni tam nie wjadą do tego magazynu, nie? Bo on jest, wiesz, fizycznie zbudowany, to nie jest tylko ten.
Mhm.
Tam do końca tego sobie postaw kolejkę. Kurde, Paweł Jumper będzie skakał. <laughs> Le lepiej chyba wyszło ci niż Pawłowi Jumperowi. I tu w lewo, tu w lewo, w lewo, w lewo, w lewo! I dalej proste, a w prawo i tam ta dziura. Tutaj ta.
Aha, że ja mam do tego gówno wjechać.
Okay, here's my suggestion.
No!
We lay low for a while.
Nie no, tego.
By which I mean we sit in the freak shop and start mainlining the good shit until we forget how our feet work.
Do środka tam, kurde, to ci zaraz powinien zgubić. Się, no ja tak
Who's with me?
Lester!
Nie, on nie odbierze. Nie to. Ale oni się tu nie widzą, nie powinni cię długo chyba szukać.
Ej, ty, Rudy. Chcesz się pocałować?
Rudy. <laughs> W ogóle to się tak gapisz, nie? <laughs>
On się na mnie patrzy. A przed chwilą gadałem o pocałunku.
No nie wiem. Coś to policja się ma.
Ale, ale brzydka grafika to jest w tej grze. Dajcie już G T A.
Aha. Co?
Nie, jakaś się dziwna ta grafika na pi- pierwszej osobie.
Ty, bo ja bym chciał filtr zmienić jakiś.
No kurwa mać, no nie widzę.
Nie no, zabij wtedy. Weź, nie wiem, wtedy. A. Nie wiem, jakbyś mógł uciec. O, jaka... Jaki filtr. Wow, mam filtr, że jestem nachlany. No nie wiem, możesz na piechotę spierdolić. <laughs> Nie wiem.
Jak ja nie lubię uciekać od policji.
Nie no, nie zgubią cię, bo nie ma niby gubienia, nie?
Ja właśnie dzisiaj miałem takie...
Nie wiem, co chcesz jeszcze zrobić. Weasel nie jest. Ostatnia dawka pięć B D K D. Nie wiem, czy cię zgubią, nie? Bo jak ja tu wjeżdżałem, to ja miałem takie gubienie od razu, nie? No. I trudno wjeżdżać. Może bądź poza furą, nie wiem, i stań ze ścianą. To jak ktoś tu wjedzie, to cię dalej nie będzie widział, nie? A ja sobie zmieniłem taki filtr, że teraz już nie wiem, kurde, który jest normalny, nie?
Niby gubienie miałeś.
Dobra, co?
Jakie gubienie ty niby miałeś?
No, że już gubili, nie? Wiesz, żeby ich ekrany pokazano, a nie, że cię gonią, nie? Ich wizja też.
No ja to przed chwilą też mam.
Aha. A teraz masz?
Nie, teraz, teraz nie.
A właśnie nie mam cały czas, nie? Ej, na chwilę.
Kurwa mać.
No, trochę.
Pierdolę, bezsensowne przedłużanie materiału.
No, taka... W sumie to się nic nie dzieje. Nie oszukujmy się.
No teraz jest gubienie.
O!
Widzę tego jebanego auta, kurwa, pierdolę go.
No i się schowaj tam w rogu i jak ktoś wiedzie. Bo wiesz, to jest tak, że oni jak, jak staniesz za tym autem, chociażbyś tam kucał, a nie nawet tutaj, nie? Tylko za tym autem, to jak oni wjeżdżają, oni widzą to auto, to jesteś już wykryty, nie? A jak stoisz za nim, to już nie, bo auto puste, nie? Wiesz. <laughs> Wtedy ci auto zasłania, a tak to ci szukają po aucie i to jest taka logika G T A pięć trochę.
Mhm. Właśnie dzisiaj miałem w głowie coś takiego, że nienawidzę policji w grach i mówię to na przykładzie Need for Speeda, no.
No. Aha.
No kurwa mać.
Co?
Znowu mi wjechali, kurwa. O, mówiłem.
A widzą cię? O. Nie wiem, nie musiałem, mogłeś tam niby czekać, nie? W tej, w tym rogu nawet.
Ja, ale mi chodzi, że oni tu weszli, kurwa.
Aha, oni coś byli na blisko.
No.
A kurde, nie wiem. Widziałem tylko tego tam tego z tyłu.
Trzy radiowozy.
Ale tutaj sobie oglądałem trupy swoich kolegów w ogóle z Sandy Shores. <laughs> Chłop tu z Sandy Shores przejechał, nie?
Can't believe it!
Nie ta, nie ten stan policji, ja tylko nie, nie.
We're here. The end of the road, the climax, the cum shot in the best porno ever
No. Gdzie jest z nami?
Nie ma mnie, bo zginąłem się, cię zostawiliście jak w tym samolocie, jak, jak, jak worek kurwa z mięsa.
made. I love you. You know that, right? Don't ever forget me unless you're really fucking high and you don't even know you're human
Nie no.
Dobra, mam nadzieję, że to jest ostatnia misja tej, tego czegoś.
anymore, okay? Okay.
Ja mam nadzieję, że dostanę auto.
<laughs> A ja za awans. Ja nie wiem co zaliczono. czterdzieści cztery tysiące.
No.
Powiedzmy, że było warto.
Powiedzmy.
A nie było, <laughs> nie no. Może, trochę.
Kiedy to auto dostaję, co?
No, tam zadzwonić będzie musiał, nie? Po czasie, ale nie wiem, czy je dostaniesz, mówię, nie? Właśnie nie wiem. No ja raczej nie dostanę, bo trzeba być jako host i generalnie zrespisz się na Montchili, a to auto będzie sobie na parkingu czekało gdzieś w Los Santos. Tak w ogóle. A... No i kurde, nie wiem, czy je dostaniesz, nie? Też. Fajnie by było.
Też nie.
Fajnie by było, bo to dodatkowa nagroda, bo to wtedy nie jest misja na, nie wiem, tam pięćset tysięcy, nie? Tylko na trzy miliony pięćset tysięcy. <laughs> Wtedy to było.
No kurwa.
No, taka różnica. Kurde, to jest słabe, jak naprawdę tego nie ma. I też słabe sczytywanie ekranu, nie?
No.
O, inicjalizowanie mam.
Masakra.
E, inicjalizowanie. No.
No kurwa, dzisiaj ja pierdolę, no nie ma czasu.
No nie mam też. Znaczy dobra, no nie mam. <laughs> Nie no, w sumie.
Jestem dwa lata w Monte Chiliad.
Monte Chiliad, Monte Chiliad. Ciekawe, czy M K dwa tam dostarczą. <laughs>
Mnie zastanawia, kiedy otworzy się ta brama i będzie jajo.
Która? Aha, no, no Montchiliad.
No.
A ty już tam stoisz?
Ta.
Aha, ja mam inicjalizowanie. A, to super. O, zniknęło. Aha, i, i teraz to stare ładowanie, nie? Czyli jakbym się cofnął trochę w ładowaniu. <laughs>
<laughs> Bez sensu.
Nie no. Możecie w tym momencie zasubować, nie? W ogóle kanał.
Ostatnio noc była szalona, świeżaki, przez ciebie jestem zasrańcem. A musisz do mnie zadzwonić, mówisz, o?
No właśnie dzwoni do ciebie, słyszę coś tam.
No, no Lester do mnie dzwonił. A tak to on do mnie napisał.
Aha. Hmm. Nie wiem. Przeczytaj S M S, nie wiem. W gaciach jestem samych, nie?
Też. Ale chociaż przebiegam.
Czemu to by szybciej załadowało? Wsparcie.
Nie wiem.
sto tysięcy ostatnio.
Ostatnia w tym sezonie.
Ta, ale przynajmniej mam klapki. <laughs>
Kurwa, zdechłem.
Jak to? Przecież tu się pojawia pojazd.
No wiem, ja sobie z spadochronu sobie leciałem.
Aha.
No ale kurwa, no. Nie wiem.
Ale to ten motocykl zajebiście wygląda. Pomijając fakt, że jestem w gaciach, to motocykl wygląda zajebiście. <laughs>
Nie wnikajcie, że anime dziewczynkę.
Co?
No, no na plecach.
Aha.
Tatuaż.
A, miałem go kiedyś. Nie no, zabiłem się właśnie. <laughs> Ja! Dobra, ja nie dostanę, to na pewno. Bo no już by do mnie dzwonił, albo w sensie w ogóle wysłał es em es-a. A nie masz żółtego pojazdu na mapę?
Nie wiem, zobaczę jeszcze raz.
Tak jakbyś miał normalnie swój osobisty, ale żółty.
Mówisz gdzieś, kurwa, w mieście, o?
No.
No to nie.
No to ten. Jak do ciebie wysłał. W ogóle do mnie nie wysłał es em es-a, nie? Więc to jest też słabe. Jak do mnie nie wysłał, to ja już wiem, że na pewno nie dostanę, a teoretycznie jak tobie wysłał, to powinno mieć to auto. W sensie powinno, jeżeli, no, byłby ten ty tydzień, nie? No bo wiesz, nie. Więc chyba nie dostaniemy fury.
Mhm.
Głównie w ogóle na to S M S nie da tobie <laughs> sam S M S. Dobra, także mam nadzieję, że się podobało. Subujcie, komentujcie, łapkujcie. I do następnego. Trzymajcie się, cześć, pa, pa!